Witajcie, z tej strony Maiko, to już szósty odcinek E S L News. Masa esportowych wydarzeń równa się z dużą ilością wiadomości dla Was. Co działo się przez ostatnie dwa tygodnie? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Copenhagen Games, gdzie grano w takie tytuły jak Counter-Strike Global Offensive, League of Legends i StarCraft dwa. W finale C S G O niestety Polacy reprezentujący Virtus Pro ulegli właśnie Ninjas in Pyjamas. Po zaciętej walce to Szwedzi okazali się lepsi, wygrywając ten mecz wynikiem dwa do jednego. Ostatecznie nasi rodacy zajęli drugie miejsce, zgarniając sześć tysięcy euro, zaś N I P za triumf w rozgrywkach otrzymał czek na czternaście tysięcy euro. Dodatkowo poznaliśmy zwyciężczynię żeńskiego turnieju w Counter-Strike Global Offensive. Zdecydowanie najlepsze okazały się reprezentantki zespołu kryjącego się pod nazwą Bad Monkey Gaming, w którego skład wchodzą trzy Szwedki oraz dwie Hiszpanki. W finale zmierzyły się one z w pełni francuską formacją Imaginary i pokonały ją bez większych problemów dwa do zera. Europejska ekipa F M Ladies, w której występowała Polka Natalia Nadduźniak, z zawodami pożegnała się już w fazie grupowej. Tam podopieczne F M Esports przegrały niestety dwa pojedynki i nie miały szans na awans do kolejnej rundy. Nie tylko drużyna C S G O reprezentująca barwy Ninjas in Pyjamas świetnie poradziła sobie na Copenhagen Games. Podobnie było z rozgrywkami w League of Legends, w których także zawodnicy N I P u okazali się bezkonkurencyjni. Najpierw rozgromili wszystkich przeciwników w fazie grupowej, by następnie awansować do pucharowej i tam także ograć wszystkie napotkane drużyny. W finale pokonali Cloud nine Eclipse dwa do zera. W turnieju brały udział również polskie ekipy Mousesports i Tricked Esports. Niestety obu nie udało się dojść do fazy pucharowej. Polacy spotkali się ze sobą w walce o wejście do fazy grupowej. Tą walkę wygrało Mouse, co dało im awans. W fazie grupowej spotkali się z Reason Gaming, Ninjas in Pyjamas i Also Maniac. Polacy zakończyli przygodę z turniejem po dwóch porażkach. W StarCrafcie dwa doszło do kolejnego gładkiego zwycięstwa reprezentanta Teamu Roccat Hyana. Straciwszy tylko trzy mapy w ciągu całej imprezy, wygrywa Copenhagen Games. W ostatecznym pojedynku zupełnie zdeklasował Happy'ego, który w równie dobrym stylu dostał się do wielkiego finału. Przejdźmy do League of Legends Championship Series Europe, bo tam od piętnastego do siedemnastego kwietnia rozgrywana była faza pucharowa. Po złoty medal ostatecznie sięgnęli reprezentanci fnatic. W wielkim finale spotkali się oni z podopiecznymi S K Gaming i wygrali trzy do jednego. To zdecydowanie nie był dzień ekipy Candy Pandy, zespół, który w sezonie zasadniczym pokonał fnatic w trzech z czterech meczów, tym razem okazał się słabszy. W walce o trzecią lokatę Team Roccat walczył z Alliance. Polacy zdołali pokonać zespół uważany powszechnie za super team, tym samym sięgnęli po brązowy medal rozgrywek League of Legends Championship Series Europe, co oznacza, że są trzecią najlepszą drużyną League of Legends na starym kontynencie. Trzeba przyznać, że styl gry Roccat we wszystkich meczach playoffów był naprawdę imponujący. W Gambit Gaming i Copenhagen Wolves. Ta para walczyła o piątą bezpieczną lokatę w tabeli, ponieważ szósta zapewnia walkę o utrzymanie w L C S Europe. Tą batalię wygrali Rosjanie wynikiem dwa do jednego. Copenhagen Wolves będzie grało z Denial Esports o utrzymanie w rozgrywkach L C S Summer Promotion Tournament. Reprezentanci rosyjskiej organizacji Virtus Pro, którzy w marcu tego roku wygrali zawody S L jeden Katowice dwa tysiące czternaście, udadzą się do stolicy Ukrainy Kijowa, by bronić mistrzowskiego tytułu S L T V Star Series. Nasi rodacy zdołali pokonać Portugalczyków z Kick Esports Club, dzięki czemu już teraz mogą być pewni wyjazdu na wielkie finały do naszych wschodnich sąsiadów. Finały odbędą się w Kijew Cybersport Arena w dniach drugiego do piątego maja. Cztery drużyny powalczą tam o trzydzieści tysięcy dolarów. Czterodniowy wieczorny maraton StarCrafta za nami, znamy już zwycięzców pierwszego sezonu World Championship Series. W regionie europejskim najlepszy okazał się M C, zaś rozgrywki amerykańskie wygrał Hian. Teraz wszyscy zawodnicy mają nieco czasu na odpoczynek i przygotowania do kolejnego sezonu prestiżowych rozgrywek. W C S wraca już wkrótce. Szybkie i pewne zwycięstwo Igora Indy Kaczmarka w turnieju StarCraft dwa na Best Gamers Tournament. Protoss, znany także jako jeden z komentatorów na antenie S L T V, pokonał w wielkim finale Michała W M T K Ciosmaka stosunkiem trzy do zera. Zwycięzca otrzymał w ramach nagrody dysk S S D. Dzięki za uwagę. Następny odcinek już za dwa tygodnie. Przy okazji śledźcie nas na Facebooku, Twitterze i YouTube. Do usłyszenia.